Hej, cześć, witajcie z tej strony Limited, a to jest pierwszy odcinek na moim kanale, a ogólnie to jest audiolog, taka mała poprawka, Limited, hehe, dobra. Taki krótki, yy, bardzo wstęp, ponieważ yy, nie mam zbytnio czasu, no i muszę nagrywać materiały dla was z gier, nie niż audiologii. Tak, co będzie na moim kanale? Jeśli ktoś mnie pamięta z poprzedniego kanału tysiąc sześćset dwa Rafael, to było tam sporo gier, naprawdę y, masa gier się przewijała. Myślę, że teraz to się nie zmieni, ponieważ gry będą praktycznie y, więcej tych gier, ale gry nie będą już y, takie nudne, że zamulam na odcinku, po prostu będzie coś się więcej działo. Ja wam to obiecuję. Myślę, że niedługo to się poprawi. Już nagrałem pierwszy odcinek z Minecrafta, Let's Play Minecraft odcinek pierwszy, no i sezon też pierwszy, ponieważ Limited to już nowy kanał, nowe wszystko, nowe oblicze, nowe oblicze YouTube'a, no, no, nowe oblicze nagrywania. Zobaczycie pełną, dużo pełno atrakcji na moim kanale, konkursy, vlogi oraz serie. Myślę, że ten krótki wstęp wam, was zachęci do zasubskrybowania mojego kanału oraz ocenienia tego filmu pod względem jakości dźwięku, który powinien być nawet bardzo dobry. Lecz w przyszłości zamieniam, zamierzam, przepraszam za pomyłkę, zamierzam zakupić mikrofon pojemnościowy. Nie będę tutaj wymieniał żadnych mikrofonów, ponieważ by była to reklama, a ja reklamy i praw autorskich nie chcę. E, tak jak mówiłem wcześniej, filmy będą ukazywać się w środę i w sobotę. Te dwa dni będą... Tylko w te dwa dni będą odcinki. No i to by było krótki wstęp, dwuminutowy, dwu, trzyminutowy. Więc ja zapraszam do oglądania, do komentowania, subskrybowania i oceniania. Zostaw łapkę w górę, a na pewno nie pożałujesz. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!